Modernizm to ogólne określenie prądów w architekturze światowej rozwijających się w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Sam termin wywodzi się z francuskiego słowa moderne, oznaczającego nowoczesność. Można stąd wywnioskować, że modernizm w architekturze oznaczał coś zupełnie nowego i innowacyjnego. Muzeum Narodowe. Budowę ukończono w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Autorami projektu na etapie konkursowym byli Bolesław Schmidt, Juliusz Dumnicki i Janusz Juraszyński, natomiast projekt na etapie wykonawczym wykonali Edward Kleisler i Czesław Boratyński. Swój wkład na etapie koncepcyjnym miał też sam Adolf Szyszko-Bohusz. Budynek, mimo drobnych elementów dekoracyjnych, dzięki prostej bryle, pionowych, pasmowych oknach czy funkcjonalnej aranżacji wnętrz, stanowi dobry przykład architektury modernistycznej. Biblioteka Jagiellońska, zbudowana w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym według projektu Wacława Krzyżanowskiego na planie litery T, jest uważana za jedno z najwybitniejszych dzieł monumentalnej architektury krakowskiej okresu drugiej Rzeczpospolitej. Pomimo braku bezpośrednich odniesień do klasycyzmu, architektury klasycystycznej. Prosta bryła, nowoczesna konstrukcja, a także pionowe okna ciągnące się przez całą długość elewacji i w zamyśle Krzyżanowskiego mające przywodzić na myśl półki z książkami, czynią budynek dziełem architektury modernistycznej.
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。
Dom handlowy pod Jubilatem. Autorem koncepcji budynku zrodzonej już pod koniec lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku był Henryk Jerzy Makroni. Niemniej jednak ostateczny projekt z niewielkimi zmianami względem pierwotnego zamysłu wykonała Jadwiga Sanicka. Budynek został oddany do użytku w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym. Dom handlowy pod Jubilatem swoją formą miał jak najlepiej służyć swojej funkcji, co widać we wnętrzu obiektu. Ponad dwoma przeszklonymi kondygnacjami handlowymi widać część administracyjną, ciekawie zasłoniętą gęstym rastrem ekranu. Na piątej kondygnacji wybudowane zostało dodatkowe piętro, przewidziane na bar z obszernym tarasem z widokiem na dolinę Wisły.
Hotel Cracovia, wybudowany według projektu Witolda Cenckiewicza w połowie lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, był wówczas jednym z najnowocześniejszych, największych oraz najdłuższych hoteli w Polsce. Ciekawym elementem budowli jest frontowa elewacja wykończona oknami na przemian z aluminiowymi panelami, tworząca bardzo ciekawy, a jednocześnie prosty wzór dekoracyjny. Poniżej znajduje się całkowicie przeszklony parter z wejściem głównym zwieńczonym prostokątnym okapem z neonowym napisem hotel. To właśnie owa nietypowa konstrukcja oraz prosta bryła czyniły z Cracovii budynek modernistyczny. Podsumowując, część budowli modernistycznych z pewnością na skutek ich zaniedbania czy niewykorzystywania w pełni ich potencjału przez brak środków finansowych szpeci okolicę. Nie jest to jednak powód, aby szufladkować wszystkie dzieła architektury modernistycznej i odrzucać ich dziedzictwo oraz wpływ na architekturę z ostatnich lat. Można więc stwierdzić, że architektura modernistyczna nie wyłącznie szpeci okolice, ale reprezentuje innowacyjne jak na swoje czasy walory estetyczne i konstrukcyjne, czyniąc ją ważnym elementem dziedzictwa winnym podlegać ochronie oraz renowacji.